To trzeba w deski wziąć i w ogóle nie. Jak temperatura zerowa, to inaczej się robi, jak jest minusowa, też jest.
Jak widzimy, za moimi plecami jest już pełny szkielet całej szopki. W tej chwili trwają prace przy elewacji zewnętrznej. Jutro przyjedzie pleksa, która posłuży do zamontowania drzwi i wybiegów dla zwierząt i będzie tym elementem dekoracyjnym. Prawdopodobnie na początku przyszłego tygodnia będzie zrobione przyłącze energetyczne i szopka już będzie także oświetlona. Prace powinny zakończyć się do środy przyszłego tygodnia.
Buduje się szopkę i rośnie jak na grzyby i aby do przodu i do świąt, żeby skończyć.
Szopka generalnie będzie taka jak w ubiegłym roku. Jest ten sam projekt, ten sam szkielet, ten sam kształt. Natomiast autorzy szopki pomyśleli, żeby wprowadzić pewne nowe elementy i z zewnątrz będzie jeszcze dodatkowe dobite szereg drobnych listewek.
Wszystko nowe, od nowa jest. Każdą deskę trzeba dożyć, każdą dopasować, każdy wymiar trzeba złapać.